Siemano, widzowie, z tej strony iPowered. W tym odcinku zrobimy sobie kolejne wyzwanie od Free Guy'a. Także musimy tylko sobie podejść do bankomatu, prawdopodobnie będzie to wyzwanie, z którego będziemy mogli odblokować emotkę. Także naprawdę fajnie, bo na razie te wszystkie wyzwania były, żeby zdobyć golda, nie? Także tak, jesteśmy przy bankomacie.
To jeszcze nie koniec, ale zawsze miło cię widzieć. Tak w ogóle świetnie dzisiaj wyglądasz, co za stylowa.
No i mamy kolejne wyzwanie. Nie mamy wyzwania. Czyli co? Tutaj też nic nie widzę. Dobra, wyjdziemy do lobby. Może, może dostaniemy emotkę właśnie w tym momencie. Tak jest, także dostaliśmy emotkę.
Nie życzę dobrego dnia.
Żeby dostać emotkę, musimy zrobić pięć wyzwań od Free Guy'a. Jest to naprawdę proste, emotka jest bardzo fajna.
Nie życzę dobrego dnia.
Zaraz sobie ją tutaj weźmiemy.
Nie życzę dobrego
Cyk. Użyjmy sobie jej, gdzie ona jest.
Nie życzę dobrego dnia. Życzę świetnego dnia.
Także jeszcze raz, żeby odblokować tę emotkę, musimy wykonać pięć misji od tego Free Guy'a z bankomatu. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Emotka jest darmowa. Widzimy się w kolejnym odcinku. I siema.